Paweł Gołębiewski. Biblia negocjacji. Techniki negocjacji i wywierania wpływu. Przygotowanie, błędy, targowanie. Oto fragmenty, a wśród nich ciekawe historie negocjacyjne. Interesująca, a mało znana technika negocjacyjna. Badanie, którego wyniki zrobią różnicę w Twoim biznesie. Kim jest autor książki Biblia Negocjacji? Autor Paweł Gołębiewski jest przedsiębiorcą z dwudziestodwuletnim doświadczeniem w zarządzaniu, negocjatorem z dwudziestodwuletnim doświadczeniem, trenerem reprezentacji Polski w Mistrzostwach Świata w negocjacjach. W tym skrócie znajdziesz parę wycinków z książki Biblia Negocjacji. Tak, byś mógł mieć ogląd na to, co w niej znajdziesz. Będziesz chciał więcej? Sięgnij po książkę. Bez zbędnego oczekiwania zapraszam Cię do przygotowania filiżanki kawy lub herbaty, rozgoszczenia się w wygodnym miejscu i rozpoczęcia lektury. Historia pierwsza. Okiem negocjatora. Siedzieliśmy w gronie czterech osób w salonie przy okrągłym stole. Mieliśmy widok na taras i ogród. Było południe. Świeciło słońce. To był ciekawy czas, bo ważyły się losy czterech osób i przepływu dwóch milionów złotych. Ale po kolei. Cofnijmy się o parę chwil. Adam, właściciel domu wycenionego na dwa miliony złotych, poprosił mnie o pomoc przy sprzedaży jego nieruchomości oraz przy negocjacjach z kupującymi. Zaproponowałem liczne zmiany związane z przygotowaniem poprawnej i atrakcyjnej oferty. Wszystkie zrealizowaliśmy. Przeprowadziliśmy drobną inwestycję, która polegała na przystosowaniu segmentu do sprzedaży. Porządki w domu, przemeblowania, mały remont, urządzenie ogrodu od zera z architektami krajobrazu, homestaging, profesjonalne fotografie, konkretny opis ogłoszenia i tak dalej. W końcu osiągnęliśmy zamierzony efekt i oferta zaczęła przykuwać uwagę. Dopiero od tego momentu mieliśmy możliwość sprzedaży w interesującej nas cenie i całkiem szybko. Wcześniej stan nieruchomości oraz jakość oferty nie robiły dobrego wrażenia i nie pobudzały wyobraźni potencjalnych kupców. Jest słoneczne południe. Miła odmiana po ciemnej, mroźnej i deszczowej zimie. Idealny moment na spotkanie. Dziś widzimy się z konkretnymi, zainteresowanymi kupującymi, małżeństwem w średnim wieku. Jesteśmy ubrani w marynarki i spodnie. W tak zwane zestawy koordynowane, czyli w swobodnym, a zarazem eleganckim stylu. Mamy na sobie eleganckie buty, dobrze dobrane do okazji. Ten, kto zna się na butach, doceni nasz wybór, a my w jego oczach wypadniemy zdecydowanie profesjonalnie. Nasze ubrania są wybrane z rozmysłem. Wzbudzamy w nich większe zaufanie, silniej kojarzymy się z ludźmi sukcesu, biznesem i konkretem, ale bez zbędnego napięcia.
Właśnie przyjechali nasi kupujący. Są dobrze ubrani, zadbani, prowadzą własny biznes. To nie przypadek, że trochę o nich wiemy. Można powiedzieć, że zrobiliśmy rozeznanie i zebraliśmy potrzebne informacje na temat naszych kupców. Wiemy, jaki biznes prowadzą, od agenta nieruchomości wiemy też, za jakimi nieruchomościami rozglądali się wcześniej. Zrobiliśmy ich profile osobowościowe i tak dalej. Nazwijmy ich Patrycja i Patryk. Witamy ich na ganku gestem, zapraszamy, by weszli do środka. Pierwsza energicznym krokiem wchodzi Patrycja. Mąż, jakby trochę zagubiony i zdezorientowany, idzie za nią. Od tego momentu mam silne podejrzenie, kto jest decydentem w związku, kto przewodzi. Informacja o tym, kto jest decyzyjny, jest bardzo ważna. Zostawiam tu jednak znak zapytania, bo mogę się mylić. Zobaczymy, jak sytuacja się rozwinie. Przedstawiamy się sobie z naturalnymi uśmiechami, podając swoje imiona. Atmosfera jest miła. Zasada sympatii. Więcej dajemy osobom, które lubimy, które są nam bliskie. Użycie imienia też zbliża. Spośród dźwięków w głośnym pubie pierwszym słowem, które usłyszysz, będzie twoje imię. Adam przedstawia mnie jako kuzyna. Przedstawienie mnie jako negocjatora stworzyłoby niepotrzebną blokadę i mur, a zależy nam na otwarciu się stron i zbudowaniu mostów porozumienia. Przechodzimy do eleganckiego salonu. Patrycja, zaproszona do tego, by usiąść, zdecydowanym ruchem zajmuje jedno z miejsc, na siedzeniu kładzie torebkę. Zauważam, jak nieznacznie poruszyły się jej nozdrza, po czym na ustach pojawił się delikatny uśmiech. Czy to przypadek, że zajęła właśnie to miejsce? Nie. To nie ona je wybrała. Przy stole ułożyliśmy różne przedmioty tak, by dyskretnie dawały znać, że pozostałe miejsca są zajęte. Czyli umieściliśmy ją i męża dokładnie tam, gdzie chcieliśmy, z widokiem na drzwi prowadzące na taras i do ogrodu. Zarazem uzyskałem małe potwierdzenie dominacji Patrycji. Kobiety mają lepszy węch. Zwracają uwagę na więcej rzeczy niż mężczyźni. Patrycja poczuła dyskretny zapach pieczonego ciasta dobiegający z kuchni. To wprawiło ją w nieco lepszy nastrój. Plan z zapachem się powiódł. Zaczynamy od wstępnej rozmowy.